Pokój Wam, kochani, witajcie. Ta książka mnie naprawdę porywa i zachęcam Was do badania jej samodzielnie. Cytat ze strony dwudziestej pierwszej. Zbyt często myślimy, że Bóg polega tylko na tym, co w nas dobre i zwycięskie, podczas gdy w istocie większość Jego planów jest realizowana poprzez nasze słabości i pomimo nich. Dzisiaj chcę Cię zapytać, jak sobie myślisz o swojej posłudze na przykład, o swoim życiu, o swoich potencjalnych sukcesach w tym życiu. E, gdy sobie to wyobrażasz, co pierwsze nasuwa Ci się na myśl? Jakie lęki Cię dopadają? Jakie przeszkody widzisz? Bo nie wierzę, że, że ich nie ma. E, zawsze tak jest. Zawsze się nasuwa coś takiego, e, co miałoby Cię powstrzymać. Pamiętam moje e, obawy przed wystąpieniami też w e, szkołach, wcześniej w podstawówce to chyba nie, ale gimnazjum, a w liceum to już w ogóle nie brałam udziału w żadnych apelach, w niczym, bo o ile na próbach jeszcze mi szło, tak później już w praktyce to była tragedia. Nie mogłam przeczytać po prostu nawet jakiegoś coś tam, cokolwiek tam mi było dane, ja po prostu miałam dość. Więc e, kiedy myślałam, że miałabym zacząć mówić do ludzi choćby w, w takich wideo jak teraz, to sobie myślałam, że to jest e, raczej nie tędy droga, bo ja się zacinam, wstydzę. No i teraz jest jak jest. I pytanie, jak to się stało? No i właśnie, czyż Bóg zaaranżował moją słabość i w niej pchnął mnie dalej? Jeśli dzisiaj masz w głowie takie myśli, które cię hamują przed podjęciem jakiejś decyzji, przed wejściem w posługę, wypisz sobie na kartce te wszystkie rzeczy, które uważasz za swoją niemoc, słabość, za to, co cię powstrzymuje, i zostaw tą kartkę, oddając ją Bogu i wierząc, że właśnie tymi kanałami, tymi tunelami i pomostami swoich słabości Bóg do ciebie może przyjść i może cokolwiek zdziałać. Kiedy uwierzysz w to, co mówi zresztą Słowo Boże, że poprzez słabości Bóg może wkraczać i doskonalić nas, tworzyć swoje dzieła. Więc jeśli poprzez te słabości dasz Bogu miejsce, żeby do ciebie dotarł, Może się okazać, że staniesz w centrum rzeczy, o których cicho marzyłeś, marzyłaś, ale były nieosiągalne, bo widziałeś mnóstwo przeszkód, żeby w nie wejść. Biblia od Starego Testamentu po Nowy pokazuje, że wejście na drogę historii zbawienia to jest wejście z wiarą, z nadzieją w coś, co wydaje się beznadziejne, głupie, małe i nie dające żadnych perspektyw. Błogosławię wszystkich, którzy mają wielkie pragnienia serc i błogosławię, żebyście mieli odwagę oddać to dzisiaj Panu Bogu i oczekiwać, co On ma w planie z tym zrobić, jak się tym posłużyć. A wtedy nie tylko wy zobaczycie Jego chwałę, bo będziecie widzieć, że nie swoją mocą to zrobiliście, bo na tej płaszczyźnie byliście totalnie rozłożeni, ale że to On zadziałał. A ponadto będziecie mogli zaświadczyć, że tak, ja tutaj mało co mogłam zrobić. Ja tylko oddałam miejsce Bogu, reszta należała do Niego, a owoce widzicie nawet i wy. Także kochani, ściskam Was, błogosławię i miejcie się wspaniale z Bogiem.